Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam moje mody i teksturpaki, więc no co, zapraszam do oglądania, zrobię wam losowanie. <clears throat> Jeśli byście się pytali o mojego skina, to dlatego po prostu, że no jakby on jest jeszcze w robocie i twarz mam skończoną, twarz tak będzie wyglądała fajnie. Twarz tak będzie fajnie wyglądała, tylko musimy sobie włączyć hitboxy tam, to pokażę po prostu. Więc no, twarz tak wygląda, moim zdaniem jest zarąbiście fajna. Więc no, jest fajna, jest fajna, o, jest fajna. Więc tak, pierwsze co będzie, to zaczynamy. Zostawcie łapkę w ogóle i suba, bo na, powiedzmy, w losowaniu, żeby wziąć trzeba udział. Trzeba po prostu wziąć tak, trzeba zostawić suba, łapkę w górę, no i napisać blok widmo plus anaklata 2, bo to wam wylosuje. Czekajcie, bo muszę odejść. To wam wylosuje. No i wiecie, co musicie zrobić, a ja wam podaję mody. Dobra, tak. Pierwsze co macie animację. Zatrzymajcie sobie lub nie wiem, spowolnijcie. Dobra, ogólne, to później na sam koniec. Status zbroi to normalne, autotekst, obręcz bloków, nie wiem, jak chcecie, to macie moje. To jest to, takie fajne. O, zobaczcie, to jest fajne, bo to pokazuje wam fajnie to. Tak bez tego, zobaczcie jak dziwnie, tak szaro strasznie, nie? A zobaczcie, jak włączę, to jest takie fajnie, strasznie. Fajnie, tak przyjemnie moim zdaniem. No i tak. Własne trzy informacje. Tu macie wszystko, co mam powłączane. Tego nie mam włączone, bo to jest zakazane nawet. Tu macie mod, coś tam, to wiadomo. To takie, żeby to tak fajnie... A, to nie, to jest. To zaraz wam pokażę. Fizyka przedmiotów jest git. O, to jest to. Tu ustawiacie sobie tu na maksa. Teraz wam pokażę jeszcze spokojnie. Jasność to ja mam taką. Takie coś. Dostosuj celownik. Celownik mam taki kwadrat fajny. Tu macie 5, 5, 3, nie. 5, 3, 1. I tak, ogólne. Takie coś.
Dalej. Opcja czatu. Wydajność. To robi, że macie czerwone niki. Takie, jak włączycie to, to macie czerwone, jak wyłączycie, to nie macie czerwonych. Dodatki. Grafika. Zalew. No i to mam swoje. No i co? Texture pack, na którym gram, to jest ten. To jest na boxa, a to jest na non-particlesy. Muzykę mam taką ustawioną, to nawet tak na 20 ustawię. Jeśli chodzi o moją ten, to mam taką. Tu takie reszty sobie sobie, jak to chcecie. No i to chyba wszystko. Autotekst mam włączone, pointsy. I właśnie, miałem wam pokazać, co to robi. To czekajcie, pójdziemy RTP. Tylko żeby nas nikt nie zabił. Czekajcie, pójdziemy sobie gdzieś dalej. Sorry za te lagi, bo no wiecie. RTP idziemy. No i patrzcie. Wyrzucę jakiś miecz na NP. Wrzucę, żeby to ładniej wyglądało. Ale lagi mam. I patrzcie. On tak fajnie se leży na tej ziemi. To nie jest, patrzcie. On tak fajnie leży se na tej ziemi, mieczyk. Więc to jest fajne też. Więc tak, idziemy, my ze spawna idziemy. No i to chyba tyle, co chciałem wam pokazać w moich modach. No to właśnie. Żeby wziąć udział, jeszcze raz powiem, trzeba napisać blok widmo, zostawić suba, łapkę w górę plus anaklatę napisać jeszcze w komentarzu. No i co? Będą live z Majstara, z Craft Cluba raczej. To mamy do losowania. Jak dobijecie więcej niż 10 łapek, no jak będzie 10 łapek więcej, to dołożę 10 łapek, to plus jeszcze jedna rzecz. To na 50 łapek wylosuję. Więc no. No to chyba tyle, no mówię, skin jest w trakcie roboty. No i co, no. Ja będę się z wami żegnał. No i co? Nara.